Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Prawdziwego Życia Minecraft. Wlatuje intro i lecimy z odcinkiem. Słuchajcie, po pierwsze bardzo was przepraszam, że dwa miesiące nie było prawdziwego życia. Jakoś tak nie miałem zbytnio czasu, ponieważ były wakacje i dużo w miarę tam wyjazdów jakichś i tak dalej. Ale prawdziwe życie oczywiście nie znika z naszego kanału. Jak pamiętacie, poprzednio zaczęliśmy nowy sezon prawdziwego życia, trochę obskoczyliśmy sobie miasto, no i tak naprawdę pokazałem wam, co będziemy robić w tej serii. Jak pamiętacie, mamy mieszkanie w tym bloku, teraz tam nie będę wchodzić, ale jednak chyba pójdę do właśnie mieszkania, aby zdobyć sobie jakieś właśnie jedzonko z naszej skrzyneczki, ponieważ mamy go dosyć mało. W poprzednim odcinku w ogóle wbiliście dwadzieścia pięć łapek w górę, więc również dzięki za aż taki odzew pod pierwszym właśnie odcinkiem z nowego sezonu z tej serii, więc otrzymuję dwieście pięćdziesiąt dolarów. Te pieniądze trzeba będzie zanieść do banku, ale jako że ten budynek chyba ma swoją ochronę, to myślę, że będę czuł się bezpiecznie, kiedy te pieniążki sobie odłożę tutaj. I dzisiaj, co będziemy dzisiaj robić? Jednak bym sobie wziął te pieniążki, słuchajcie, ponieważ będziemy dzisiaj, słuchajcie, jeżeli się uda, to zakwalifikuję się do pracy w pizzerii. Tak, słuchajcie, myślałem, gdzie bym tak naprawdę mógł właśnie e, pracować w pierwszym odcinku, znaczy Boże, w pierwszym odcinku, e, właśnie w drugim sezonie pierwszą pracę, jaką bym mógł mieć i pomyślałem, że jako że jest w naszym mieście pizzeria, to mógłbym być dostawcą pizzy, bo również, jak pamiętacie, mam swój pojazd, także teraz biorę akurat dwieście złotych, za chwilę wam powiem akurat dlaczego jest to dwieście złotych, no i schodzimy na dół. I oczywiście tutaj jest nasz pojazd, no taka świnka, no to już, to już tą świnkę znacie, bo naprawdę pomyślcie sobie w waszych głowach, że jest to taki skuterek. Paliwa jeszcze trochę mamy, ale go nie jest za dużo, więc w sumie myślę, że wezmę jeszcze dosłownie troszeczkę pieniążków i pojadę sobie na stację zatankować. Myślę, że no tak z pięć dyszek tak naprawdę i za pięć dyszek sobie zatankujemy. Paliwo drogie, więc w sumie nie wiem, czy nie podrożało, trzeba będzie zobaczyć. Dobra, ja biorę nasz skuterek i kierujemy się w stronę właśnie e, pizzy. Mam nadzieję, bo jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że właśnie mają jakąś robotę dla mnie, bo naprawdę e, bym chciał zacząć już pracować, a jako że mam właśnie e, pojazd tą świnkę, to myślę, że mógłbym dostarczać pizzę. Dobra, w takim razie ja wsiadam na świnię i dobra, pojedziemy sobie najpierw zatankować na stację benzynową. W miarę pamiętam, gdzie to jest. Także ja już włączam się do ruchu, na początku pojedziemy sobie na stację. Jak pamiętacie, ta świnka dosyć szybko jechała i naprawdę jedzie ona dosyć szybko, co widzicie właśnie w tym momencie. Więc co, ja jadę sobie na stację benzynową. Teraz tutaj musimy skręcić w prawo, tak troszeczkę zwolnię sobie. O, tutaj nawet chyba jest specjalnie jakiś pas ruchu, nie wiem, czy to jest dla, dla rowerów, czy dlaczego, ale ja sobie myślę, tędy e, pojadę normalnie po ulicy, to jest normalny pojazd, też coraz więcej pojazdów będzie, bo jak widzicie tutaj e, również są motocykle i samochody właśnie e, na ulicach już się powoli pojawiają, ich będzie jeszcze więcej. Dobra, w takim razie dojeżdżamy już sobie do e, stacji benzynowej. Ja mówię, za pięć dyszek tankuję, więc nawet nie będę wysiadał tak naprawdę z mojego pojazdu. Dobra, wjeżdżamy na stację. O, dziesięć dolarów kosztuje, czyli mogę raz, dwa i trzy.
I cztery i pięć. Dobra, nasz pojazd jest zatankowany, więc ja już tak naprawdę tutaj podjeżdżam tak naprawdę i płacę tutaj właśnie pięć dyszek za paliwo. Dobra, wyjeżdżamy, mamy również dosyć sporo paliwa, więc fajnie. I teraz jadę do pizzerii. Wiem, gdzie jest pizzeria, patrzyłem przed odcinkiem. Tutaj mamy taki biurowiec i w tym momencie kierujemy się w tą chyba stronę albo w tamtą stronę, nie pamiętam. Trzeba będzie to za chwileczkę sobie znaleźć, ale na pewno to jest przy tym biurowcu. Chyba z drugiej strony jednak trzeba będzie tam podejść. A pizzeria, z tego co wiem, jest na tej ulicy, także nic mi się na szczęście nie pomyliło. Dobra, i w takim razie podjeżdżamy pod pizzę. Gdzie ona jest? Gdzie jest pizza? Tam jest chyba pizza. Tam jest pizza, jest dosyć dużo ludzi, więc to chyba jest pizza. Dobra, w takim razie zobaczymy. Okej, ja tutaj nic nie będę na razie jadł, tylko postaram się zakwalifikować właśnie, żeby tutaj właśnie na stanowisko pracy. Dobra, w takim razie wbijamy. Pizzeria Go Pizza. Dobra, super, okej, tutaj w ogóle fajnie to wygląda, fajnie to wszystko wygląda, również dużo ludzi, więc chyba, chyba ta pizzeria jest bardzo dobra. Tu jest jeszcze W C. Naprawdę solidnie to wygląda, też takie fajne kolory. Dobra, co my tutaj mamy? Jest coś napisane. Poszukujemy pracownika na stanowisko dostawca. Jest, dobra, czyli dobrze trafiłem. Wynagrodzenie dwieście dolarów dziennie. W sumie, w sumie spoko, ale kurczę, troszeczkę mało, nie wiem w sumie. Dobra, chętnych proszę o kontakt na telefon zero zero jeden dziewięć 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 dwa pięć osiem cztery trzy osiem siedem. Nie mam telefonu komórkowego. Ale dobra, na szczęście wiecie co? Chyba wiem, gdzie można kupić ten telefon i właśnie nie bez powodu wziąłem dwieście dolarów na samym początku, ponieważ kupię sobie telefon, bo jakoś muszę jednak mieć, dobrze by było być właśnie w kontakcie ze światem zewnętrznym, nie musząc jakby osobiście e, przychodzić właśnie w jakieś miejsce, więc dobra, pojedziemy sobie chyba w tym biurowcu jest właśnie sklep z telefonami, że tak powiem, czy jakikolwiek tam, nie wiem, jakieś, jakieś R T V Euro, czy cokolwiek, nie wiem. Dobra, ja sobie tutaj zaparkuję, nie wiem, czy mogę wjechać do środka, raczej nie, dobra, więc ja sobie zaparkuję tędy, sobie tak przejadę, o, mogę wjechać do środka, super. I teraz tak, przypnę to sobie tutaj, też nie wiem w ogóle, w którym to jest miejscu, czekajcie, zobaczymy spis. Pierwsze Sky Investment, o, drugie, drugie piętro, Best Phones, dobra. Trzecie jest jakieś tam nieruchomości, czwarte B P Company, dobra, spoko. To w takim razie tu są chyba schody i ja już lecę, tu jest pierwsze piętro Sky Investment, dobra, a gdzie jest drugie piętro? Bo ja bym chciał do, do Best Phonesów, nie wiem, czy ja to tutaj znajdę. O, jest, piętro drugie, Best Phones, dobra, czyli chyba dobrze trafiłem. O, jest jakiś ten, jest jakiś ziomeczek, dobra, zapytamy się za chwilę. Dzień dobry, proszę pana, ja właśnie szukam jakiegoś telefonu, ponieważ potrzebuję się zakwalifikować do firmy właśnie. Yy, taki najprostszy, najtańszy telefon, jaki tylko pan ma. Powie pan, jaki to jest?
Oczywiście, jak tam pan pójdzie na lewo, to wtedy na samym końcu jest taki najtańszy, najprostszy telefonik, przez który pan może dzwonić i takie inne fajne rzeczy i jest tani.
Aha, no dobrze, no to w takim razie ja idę tam na koniec i za chwilę tutaj ewentualnie przyjdę do kasy, jak mi się ten telefon spodoba i pan tutaj skasuje. Dobra, w takim razie zobaczymy, co tutaj jest. Sony Xperia jeden. No, Na, na, na taki średni, ale on kosztuje trzysta w ogóle, a nie dwieście. Wow, kurczę. No nie wiem, kurde, ja mam dwieście, nie wiem, może by mi sprzedał za dwieście. Proszę pana, ja już sobie tutaj wybrałem ten telefon Sony Xperia, ale kurczę, ja mam tylko dwieście dolarów. Dałoby może jakoś tam, nie wiem, po znajomości się zmieścić w tych dwustu? O, całe szczęście, dobra, ten gości mi opchnie ten telefon za dwie stówy, jestem mega zadowolony, bo myślałem, że właśnie się dowiedziałem, że dzisiaj mają promocję minus pięćdziesiąt na wszystko, więc w sumie mógłbym również kupić ten większy telefon, ten lepszy, iPhone cztery, ale w sumie nie mam chyba nawet tyle pieniędzy, nie wiem, czy mam trzysta dolarów, więc ja kupuję ten telefon za sto pięćdziesiąt, tak, bo jest pięćdziesiąt procent promocja. Dobra, więc płacę oczywiście dwieście dolarków i pobieram sobie pięćdziesiąt, no i lecimy się zakwalifikować do pizzerii. Ale jestem mega zadowolony, że akurat tak trafiliśmy właśnie z promocją właśnie na te telefony. Dobra, w takim razie jedziemy do pizzerii. Od razu w sensie może, dobra, może nie jedziemy. Na razie pojedźmy w sumie do banku, może byśmy pojechali, bo potrzebujemy więcej pieniędzy. No i tak naprawdę za chwilę już zadzwonię tam i zobaczymy, czy właśnie będę mógł rozpocząć pracę. Bardzo tak niebezpiecznie podczas jazdy dzwonić, może ja bym się gdzieś tutaj zatrzymał na poboczu. Dobra, i teraz wykręcamy numer. W takim razie dzwonimy, mamy połączenie, całe szczęście, że jest połączenie. I, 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 i. Dzień dobry, ja tutaj się nazywam Ryba Venryba. Proszę pana, zauważyłem tutaj ogłoszenie o pracę na pizzerii, że państwo szukają y, tego dostawcy pizzy, bo ja ogólnie mam tutaj, spełniam wszystkie wymagania, mam swój pojazd, mam swój telefon komórkowy, to może ja bym się mógł tutaj zakwalifikować.
No oczywiście, oczywiście, bo akurat szukamy właśnie jednego miejsca do pracy i chcielibyśmy jak najszybciej, ponieważ właśnie ostatnio nasz dostawca zrezygnował, dlatego właśnie byśmy kogoś szukali takiego.
O, to super, to ja jestem, proszę pana, tutaj chętny, tylko wie pan co, bo tam widziałem, że chyba dwieście dolarów jest zarobek, czy dałoby się jakoś to zwiększyć do, nie wiem, do trzystu?
trzysta nie, ale możemy się zgodzić na dwieście pięćdziesiąt.
Dobra, to w takim razie dwieście pięćdziesiąt, biorę to tak naprawdę. Yy, świetnie, jestem bardzo zadowolony, dobrze, to kiedy mogę rozpocząć?
A już dzisiaj pan może do nas przyjechać, to panu damy pracę.
O, to świetnie, dobra, to za chwileczkę będę, do widzenia. Słuchajcie, dostałem się, dostałem się do pracy, do pizzerii, jestem mega zadowolony. Dobra, w takim razie ja szybko jadę, tak naprawdę, nie wiem, czy już jechać do pizzerii. W sumie mógłbym, w sumie mógłbym już jechać do pizzerii, dlatego ja już tam jadę. Jeszcze niech zobaczą, że jestem punktualny i w ogóle. I może od razu dadzą mi jakieś pizzę do rozwiezienia i za to zarobimy normalnie hajs. Dobra, słuchajcie, ja już podjeżdżam do pizzerii, tak, zaparkuję mój samochód. Co ja zrobiłem? Zostawiłem chyba tam płotek. I słuchajcie, super, bo nie dość, że będziemy pracować w pizzerii, to jeszcze tutaj nasz pracodawca się zgodził, żeby wypłacać dwieście pięćdziesiąt zamiast dwieście. Dobra, ja już wbijam. Dzień dobry, czy to pan tutaj y, od pracy? Dobra, słuchajcie, okazało się, że to jest właśnie ten gościu i tutaj podobno powinienem mieć pizzę. Jest, dobra, słuchajcie, mam pizzę do rozwiezienia i mam je rozwieźć tutaj, już dostałem właśnie adresy, gdzie mam to rozwieźć, więc jak już tutaj właśnie jesteśmy, no to rozwieziemy sobie tę pizzę. Myślę, że od razu tutaj zaliczymy pierwszą właśnie robotę, żeby tutaj nasz pracodawca widział, że jesteśmy bardzo właśnie tutaj e, dobrą osobą i spełniamy nasze właśnie tutaj obowiązki. Dobra, jedziemy już do e, pierwszego tak naprawdę klienta. Pierwszy klient jest prosto tą ulicą ze sto metrów za tym mostem. I tutaj widzę na telefonie, że było płacone online. Dobra, w takim razie jedziemy, jedziemy już tutaj, za chwilę powinien stać ten gościu, gdzieś chyba w tamtym miejscu. O, to jest ten koleś, dobra, to jest ten koleś, Dobra, słuchajcie, musiałem przelogować mapę, już pierwsze zamówienie dostarczyłem, jak widzicie, mam cztery na ekwipunku. Teraz kolejna osoba jest chyba tam troszeczkę dalej. Powinna być gdzieś na tym placu, chyba około tamtych budek. Zaraz go znajdę, powinien gdzieś tutaj być, nie wiem, czy to tamten, czy, czy nie, nie, on powinien gdzieś tutaj stać. O, słuchajcie, widzę tego typa, to jest właśnie ten tutaj, ten tutaj zamawiał. E, dzień dobry, tutaj dla pana ja mam pizzę. E, dzień dobry, pan tutaj zamawiał pizzę, tutaj jest Go Pizza, nie, to nie ten pan, to ten pan, dobra, dzień dobry, tutaj pan zamawiał. E, tutaj było płacone online, także tutaj dziękuję. I czy to pa, pana pizza to jest pana zamówienie? Dobra, wydałem pizzę, myślę, że jeszcze ostatnie zamówienie na dzisiaj to jest już niedaleko, to jest przy tej, właśnie to chyba jest ten gościu nawet. I mi się wydaje, że już kolejne dwie pizze rozwieziemy w kolejnym odcinku. To tutaj dla pana pizzę od razu rzucam i życzę smacznego, bo to pan tutaj zamawiał. Dobra, w takim razie myślę, że tutaj skończymy odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, jestem bardzo zadowolony, że udało nam się dostać właśnie pierwszą pracę w tej serii. Dodatkowo pamiętajcie, jedna łapka w górę to dziesięć dolarów dla mnie w kolejnym odcinku Prawdziwego Życia. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć!